Jak przejechać poprawnie tor w Silverstone? Te pytanie zadaje sobie wiele kierowców, no i w dzisiejszym odcinku dla graczy F jeden dwa tysiące dwadzieścia pięć odpowiem Wam na to pytanie. Więc wyjeżdżamy na tor, no i tutaj będziemy zaczynać od pierwszego zakrętu, ale na początek musimy wyjechać i jak najbardziej tutaj ty, tą prędkość tutaj złapać sobie na wyjściu na prostą. Więc właśnie to robimy, no i pierwszy zakręt tutaj. Na około setnym metrze, no zaczynamy się składać w ten zakręt pięćdziesiąty już tutaj definitywnie. No i teraz pokazuję Wam właśnie, że tutaj czterema kołami wykorzystujemy ten początek tego okrążenia. No i dalej przechodząc do drugiego zakrętu, tutaj tylko lekko najeżdżamy na tarkę. No i tak naprawdę teraz cięższy będzie ten sekt-, y, zakręt numer trzy, ponieważ tutaj hamujemy na setnym metrze, a zaczynamy się składać na pięćdziesiątym. No i tutaj pamiętamy, aby nie najechać na ten kiełbasiany krawężnik, no i żeby wykorzystać tą tarkę na wejściu i dobrze zrotować się na wyjście do kolejnego zakrętu. Czwarty bieg, żeby tutaj nami nie zarzucało, aczkolwiek widzicie, że jest walka, no bo tutaj jest wolny zakręt i trzeba jak najlepiej wyjść. No i teraz wcześniej składamy się w zakręt, żeby dobrze z niego wyjść. No i tutaj tak minimalnie najeżdżamy na ten krawężnik, prawie idealnie wyjechaliśmy w apex, no i wychodzimy tutaj tylko le- lekka kontra, ale jednakże musi ona być, żeby tutaj jak najszybciej wejść na gaz. Następnie następny zakręt, no i tutaj znowu z czterema kołami wychodzimy, odpalamy D R S, tak jak widzicie tylne skrzydło jest otworzone, no i kończymy sektor numer jeden i teraz pierwszy zakręt w zakręcie numer, y, pierwszy zakręt w sektorze numer dwa. No i tutaj składamy się trochę ślepy apex, no ale musimy go dobrze przejechać. Tutaj idealnie się złożyliśmy w ten zakręt. No i dobre wyjście na czwartym biegu w kolejny zakręt w prawo. Ja tutaj dobre wyjście zrobiłem, trochę gorsze wyjście z tego zakrętu. Czwarty, piąty bieg, no i zbliżamy się do Stone. Najeżdżamy tutaj na tą tarkę, ale Stone to jest zakręt, gdzie Max Verstappen i Lewis Hamilton mieli swoje momenty. No i tutaj na pięćdziesiątym metrze zaczynamy składać się w ten zakręt. Wykorzystujemy lekko tarkę w zależności od ilości docisku. Tutaj możemy sobie poszaleć, no i bierzemy tarkę między koła na wyjściu z tego zakrętu. Teraz zbliżamy się do Maggotts Becketts, o ile tak to się nazywa, jak nie, to przepraszam bardzo. Tutaj omijamy ten kiełbasiany krawężnik. No i pierwsze tutaj, y, z tej sekcji zakrętów oczywiście czterema kołami wykorzystujemy tą tarkę, ale tak, żeby nie unieważnić tutaj czasu okrążenia. Drugie, drugie z tego Maggotts Becketts, y, kolejny raz przejechany poprawnie, cztery koła są na białej linii. No i ostatnie z nich tutaj lekka podsterowność, jak widzicie, lekko mną zarzuciło.
e, ale tutaj już tak dużo tej tarki nie wykorzystujemy. No i teraz kluczowe jest wyjście e, z tej sekwencji zakrętów, lekka kontra na wyjściu, no i odpalamy sektor, e, znaczy kończymy sektor numer dwa, no i odpalamy system D R S. Zbliżamy się do końca tego okrążenia, ponieważ sektor numer trzy jest bardzo krótki, pięćdziesiąt metrów składamy się lekka podsterowność na wejściu i na wyjściu, więc nie było to idealne przejechanie tego zakrętu. Tutaj setny metr, no i hamujemy, omijamy kiełbasiany krawężnik, no i tutaj idealnie wjechaliśmy w te apexy, no i wychodzimy i liczy się bardzo dobre wyjście, naprawdę jest to kluczowe. W pełnej krasie musimy wyjść, no i jak najbardziej sobie poszerzyć te wyjście, żeby jak najmniej wytracić tej prędkości na wyjściu, no i żeby nie skusić całego okrążenia, robimy to z głową na karku, więc tak wyglądało to okrążenie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. E, dajcie znać, jak Wam idzie ten tor i czy, i czy te omówienie tego okrążenia Wam coś dało. Ja Wam dziękuję serdecznie za oglądanie, zapraszam do subskrypcji, wejścia na inne moje social media. No i mam nadzieję, że cały film Wam się podobał. Ja mam na tyle Wam do powiedzenia. Trzymajcie się, cześć!